Cześć, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale w pierwszym odcinku z gry Cooking Simulator. Będzie to ogólnie normalna seria, tak jak Piotr sam w kuchni, tylko będzie to Piotr sam w kuchni w grze. Wkrótce opowiadając, mam nadzieję, że seria rozciągnie się na trochę dłużej niż moja normalna seria w kuchni. Postaram się też wrzucić coś z normalnych odcinków właśnie w mojej kuchni w domu, a nie internetowej, no ale na razie tworzymy z tego, co mamy. Więc wkrótce opowiadając o tej grze, no jest to gra, w której po prostu przyjmujemy zamówienia i staramy się je odtworzyć jakby jeden do jeden, zrobić jakąś potrawę, może jakiś rosół, może schabowego i to chyba mniej więcej tyle, więc możemy przejść prosto do rozgrywki. No, żeby wybrać nasze pierwsze zamówienie, podchodzimy sobie do komputera i tu możemy sobie wybrać, co jako pierwsze chcemy ugotować sobie. Może zacznijmy od czegoś prostego. Weźmy sobie barszcz ukraiński. No mamy tu pokazane mniej więcej, o, co musimy użyć. Z tego co wiem, w lodówce, tak, to jest taki chyba rosół na polski, jakby to nazwać. Sól, pieprz, przyprawy. Gdzie mamy sól i gdzie mamy pieprz? Tu mamy na pewno... Nie, to też nie jest pieprz. Tu mamy pieprz. Teraz bierzemy na szybko sól, jeśli na szybko ją znajdziemy. Albo jestem ślepy, albo jest... O, jest sól, dobra, mamy sól. Kładziemy na stole. Beetroot, czyli potrzebujemy naszych pięknych buraków. No, raczej bez nich by się nie było w barszczu. Weźmy kilka na początek, może później się dołoży. Co jeszcze mamy w przepisie? Cebula i marchewka. Weźmy po jednej albo dwie cebule, jedną marchewkę. Jeśli tylko ją znajdę. Chyba jestem trochę... A, dobra, tu mamy cebulę. Kładziemy. Nasza ulubiona polska cebula. Każdy Polak ją zna. I do tego marchewka. No, chyba jestem trochę ślepy, bo nijak nie widzę tu marchewki. Chyba że to jest... To są marchewki. Dobra, weźmy z dwie marchewki. Przygotujmy sobie wszystko. Tu jest napisane dokładnie ile gram, aczkolwiek nie znalazłem tu wagi, więc powiedzmy, że na oko. I pietruszka. Chyba pietruszka, tak mi się to wydaje, że to na polski się nazywa pietruszka. Aczkolwiek jeśli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach. Nie zapomnijcie też o zostawieniu, jeśli ciągle oglądacie, łapki w górę oraz subskrypcji, ponieważ kanał rozwija się dosyć szybko i dlatego chciałbym kontynuować z rozwijaniem go. A my możemy przechodzić dalej do przepisu. Dobra. To wszystko trzeba razem wrzucić do garnka. Przydałby się taki większy garnek, chyba ten będzie ok, tak mi się wydaje. 20 gram pieprzu. Zacznijmy od przypraw na samym dno.
10 i 20, dobra. Teraz sól. Tym razem <clears throat> raczej się nie rozsypie jak na moim pierwszym odcinku, który oczywiście możecie obejrzeć na moim kanale. Tam miałem mały problem z solą.
O, żeż w dupę murzyna.
Rosół, litr rosołu, dobra. Otwórzmy i wlejmy tu cały litr rosołu. Dobra, jeszcze trochę. O, mamy litr. Wstawmy to na tutaj, z powrotem. Dobra, teraz 600 gram buraków. Nie wiem, ile ten burak ma gram. Dobra, 120 gram jeden burak. Czyli potrzebujemy tych buraków trochę. Jeden burak chyba nic nie ważył, bo tu ciągle pokazuje 120 gram. A dobra, 240 już, 360, czyli jeszcze trochę nam się tych buraków przyda. Znowu nie widzę, gdzie są buraki. A, tu są, dobra. Strasznie się gubię w tej kuchni, muszę się do niej przyzwyczaić, bo raczej kilka odcinków z tej kuchni będzie, bo gra jest ogólnie dostępna na Steamie za chyba 40 zł, jeśli się nie mylę. Polecam do zakupu, bo naprawdę dużo zabawy z tego jest. O, mamy już 600 gram, dobra, to więcej nam nie trzeba. O, tu sobie mogę też otworzyć. Cebula 120, no to skoro burak waży 120, to miejmy nadzieję, że cebula też będzie ważyć 120. Waży 120, no i pięknie. I 70 gram marchewki. Ile waży jedna marchewka? To jest dobre pytanie. 70 gram, no i świetnie. Do tego 80 gram naszej pietruszki, chyba pietruszki. I to trzeba gotować przez 120 sekund. Ustawmy sobie może timer, go się jakoś się ustawiało. 120 sekund to będą 2 minuty. Niech sobie leży i się ładnie gotuje. Potem podać 300 ml do głębokiego talerza. Głęboki talerz powinien być gdzieś tutaj, to jest large. No to jakby tego talerza już raczej nie skorzystamy. Weźmy sobie ten tutaj, głęboki. Dobra, z tego też nie skorzystamy, ale może chociaż ten nam się uda donieść na miejsce, pięknie. Oczywiście trzeba sobie posprzątać, więc to tam wyrzućmy sobie. Tam sobie gdzieś wyrzućmy, niech leży. Czysty blat jest, to może leżeć. O, pięknie. I czekamy, aż się nasza zupka ugotuje. O, widzimy, aż nabiera pięknego koloru. Widać, tu wszystko się ładnie gotuje. No klient będzie zadowolony. No będzie pan zadowolony, zdecydowanie. Jeszcze minutka czasu. W tym czasie możemy na przykład sobie włączyć Radio. Może nie włączajmy radio, bo jeszcze przyjdzie copyright, który mam już na innych filmikach. Dlatego oglądajcie nowe filmiki, bo na tamtych, no jakby dostałem copyrighta. Tak samo moje live'y, które są blokowane i które też się dosyć często odbywają, więc sprawdzajcie sobie co jakiś czas, włączcie oczywiście powiadomienia z dzwoneczkiem, żebyście widzieli, kiedy wrzucam odcinek, kiedy wrzucam live'a, bo kto wie, ile live będzie trwał, kiedy nie zostanie ściągnięty. Poczekajmy jeszcze 20 sekund. W sumie ja zacząłem to już robić trochę szybciej, więc może wezmę ten garnek i odłożę teraz, jak już zostało 10 sekund. I muszę to wlać tutaj do tej miski. No, coś czuję, że to będzie niezła zabawa. Dobra, nie dzwoń już tam. No nie dzwoń. No kurna. No dzwoni jak sąsiad, no. Dobra. My sobie wlejemy tutaj naszą magiczną miksturę, 300 ml. Coś od serca, coś od serca trzeba dodać. Dodajmy liść, taki liść, żeby to ładnie wyglądało. No tutaj wyczuwam 5 na 5, no to musi być na pewno 5 na 5, to jest wybitny, wybitny barszcz. No i pięknie.
Fucking delicious.
Klient zadowolony, klient nasz pan. Dobra, weźmy sobie jeszcze jedno danie. Teraz może coś takiego baked shrimp boil. Gotowane krewetki, potrawa z gotowanych krewetek, pieczonych krewetek, bo to jest baked w sumie. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj mamy. O ja pierdzielę. Chyba sobie wysoko poprzeczkę zarzuciłem. Dobra, dobra, 300 gram ziemniaków. Weźmy sobie ziemniaki stąd. Tu leżą sobie w workach, pięknie, ładnie. Ziemniak też bardzo polska potrawa. Chyba w każdym domu serwuje się ziemniaczki na przykład do schabowego albo ziemniaczki z koperkiem, przecież każdy lubi koperek. Kroimy sobie teraz ładnie ziemniaczka. Trzeba by to, o, trochę obrócić na pół, 300 gram. Kurna, to przeciąłem już. Trochę tak to przeciąłem, nie tak jak chciałem, ale chyba powiedzmy, że to jest, tak, jest to 300 gram, super. Jakby to uciąć, żeby to było po 30 gram? No, powiedzmy, że tak będzie po 30 gram. Na oko. I my tutaj tą cząsteczkę wywalamy, bo nikt by nie chciał takiego czegoś dostać do śmietnika. Do tego cytrynka. Dobra, bierzemy nóż. W sumie ciekawe, czy jest jakaś różnica między tym a tym nożem. Weźmy sobie ten teraz. W sumie jako kucharz powinienem się znać, czy jest różnica, no ale bywa. To będą takie plasterki jak 10 gram. A tak też możemy pociąć, to nie muszą być tylko plasterki, to wizja artystyczna kucharza niby. Jakoś słabo ostry ten nóż chyba. On kompletnie nie kroi. Przetnijmy to na pół. I teraz przetnijmy to. Jasny gwint. Ty no.
Ta cytryna stawia zdecydowanie za duży opór jak na cytrynę. Teraz musimy dodać sobie sausage, czyli paróweczki, takie bardziej, taka kiełbaska, paróweczka. Dobra, po 24 gramy, czyli powiedzmy gdzieś chyba takie kawałki to będzie z 24 gramy. Kiełbaso, nie uciekaj, proszę. Dobra, mamy kiełbasę, żyje. No i spadł nam jeden kawałek. I teraz musimy dodać sól 10 gram i pieprz 10 gram. Dodajemy trochę soli.
Oh shit. Here we go again.
Teraz dodajemy pieprzu 10 gram. Teraz dodajemy bay leaf, czyli liść. Nie mam pojęcia, co to jest bay. Myślę, że to jest bazylia, aczkolwiek nie jestem pewien. I musi być wysuszone. Jak można wysuszyć liścia? Mamy tu takie coś jak mikrofalówka. Jakby ktoś z was nie wiedział, liść można wysuszyć w mikrofali. O, to jest w ogóle butla z gazem. No, może później wykorzystamy sobie. O, to mi się bardzo podoba, ale to może w następnym odcinku. Dobra, wydaje mi się, że się wysuszył w mikrofali wystarczająco. Dodajemy. Coś jest z tym liściem nie tak. Pomijając liścia, mamy wysuszony czosnek. Gdzie tu jest czosnek? Jest czosnek, tylko nie świeży, a nie wysuszony. Ale będzie hejt, że ja nie wiem, jak wysuszyć rzecz. Dobra, dajmy tu ten czosnek na wysoką temperaturę. W tym czasie możemy dodać sweet bell pepper, czyli słodki pieprz. Ewentualnie, że pepper to jako papryka, słodka papryka, to już by pasowało mi lepiej. Sweet bell pepper mamy 5 gram. Nasz czosnek się już chyba zrobił. No wygląda przepysznie. I teraz dodajemy nutmeg. No to już naprawdę nie mam pojęcia, co jest, więc będę po prostu patrzał, co tu może być. A to jest mąka z orzechów. Cynamon ziemny 10 gram. Dobra, mamy 10 gram cynamonu. I dodajemy teraz Old Spice'a, Allspice'a, dobra, Allspice'a. Nasz klient będzie zadowolony. No ja na ogół jem trochę inaczej moje płatki, ale klient nasz pan. Może nasz czosnek już nie jest taki gorący. Dalej jest gorący. O, szpatułka może być. Czemu nie? No czosnek na szpatułkę. Teraz potrzebujemy ginger, czyli pięknego imbiru. Ja jeszcze jak byłem młody, zawsze obok domu mieliśmy takie małe nasze ala pole, takie no podwórko mieliśmy, gdzie mieliśmy zasadzane kilka rzeczy w roku i były to truskawki, maliny i był tam też imbir. Nie tylko mieliśmy jakieś takie owoce, ale imbir też zawsze był. I pamiętam, że za dzieciaka nigdy nie lubiłem, bo zawsze miał taki bardzo mocny, bardzo mocny smak, ale potem zacząłem go lubić, jak Przeprowadziłem się i stwierdziłem, że po kilku latach znowu spróbuję tej oto wykwintnej potrawy, jaką jest imbir. I piłem napój imbirowy, do którego byłem bardzo źle nastawiony. Aczkolwiek wypiłem pierwszy łyk, mówię, dobre, wypiłem drugi łyk, mówię, jeszcze lepsze. I tak w ten sposób się przekonałem do imbiru. Dlatego od jakiegoś czasu uważam, że imbir jest całkiem dobry. Aczkolwiek pamiętajcie, wątróbka zawsze będzie najgorsza. No i lecimy teraz dalej z naszą potrawą. Teraz musimy dodać ziemniaka. O, czyli to, co tu kroiliśmy wcześniej. Które to było ziemniak? Tu jest ziemniak. Dodajemy ziemniaka. Ziemniak i cytryna wyglądają strasznie podobnie. Nie podoba mi się to. I teraz musimy to gotować przez 60 sekund. O, palnik jest włączony cały czas, jest no... Widać, że profesjonalny kucharz, no gaz się ulatnia, to super, niech się przez minutę gotuje. Jak będzie pół minuty, no bo zacząłem to trochę później, jak tu będzie pół minuty, to zaczniemy znowu robić. W ogóle zwróćcie uwagę na to, ile tu jest rzeczy do gaszenia. Jakby tu jest jeden, za 5 cm drugi, trzeci, same zraszacze. Dobra, tym się pobawimy później. Nasza potrawa już jest gotowa i musimy to teraz wodę stąd wylać. Dobra. I wylewamy niepotrzebną wodę. Dobra. Mamy nasze pięknie gotowane warzywa. I teraz potrzebujemy dodać baking tray, czyli na płytę do piekarnika. Czy my będziemy mieli już taką w piekarniku, czy dopiero... Nie, dopiero chyba musimy skądś wziąć. Każdy dobry kucharz wie, że czasami taka praca, taka praca. Pomyślmy, że tego nie było. To też nie wygląda tak źle. Dodajmy tutaj całe wszystkie rzeczy z garnka. Pięknie, pięknie. O, super. Garnek tam sobie gdzieś rzućmy. O, ładnie sobie wylądował na stole. Dodajmy teraz 120 gram krewetek. Możecie przy okazji napisać w komentarzu, czy lubicie krewetki, czy tak średnio bym powiedział.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ja za krewetkami jakoś bardzo nie przepadam, aczkolwiek są one smaczne, jeśli chodzi na przykład do jakichś makaronów. Musimy dodać 120, w końcu to jest potrawa jednak krewetkowa, trochę ich tu musi być.
Chciałbym też, żebyście zauważyli, Leoś nagrywam.
Mam odejść.
Leoś, tak. Dobra, <clears throat> kontynuując. <clears throat> No, więc dodaliśmy już nasze wszystkie krewetki. Następnym składnikiem jest... A, w sumie wszystko, co już dodaliśmy, tylko jeszcze kiełbaska została. Będę musiał ją kiedyś odtworzyć na normalnym odcinku, dlatego pamiętajcie, żeby mieć włączone powiadomienia, bo może już za tydzień wrzucę, albo nawet jutro odcinek, jak odtwarzam takie potrawy. A może za miesiąc, jak już nie będziecie, przestaniecie mnie oglądać, to przyjdzie akurat powiadomienie, że odtwarzam potrawę, którą kiedyś widzieliście na odcinku. Dlatego polecam zostawić subskrypcję, łapkę w górę oraz włączone powiadomienia, ponieważ wspiera to mnie, a was to nic nie kosztuje. Dobra, kontynuując z naszym daniem, gdy dodane jest wszystko, trzeba to piec przez 80 sekund. Pięknie. Zamykamy. I oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra. 80 sekund, tak, czekamy sobie. Wyjmujemy naszą potrawę, kładziemy ją na stół. Jak widzimy, tak, no, uznajmy, że podłoga jest czysta, ok? Uznajmy, że podłoga jest czysta. Weźmy sobie po prostu to wszystko na szpatułkę załadujmy i jakby wrzućmy na patelnię z powrotem. Trochę to czasu zajmie, więc może wrócę do Was, kiedy już skończę to przekładać. No więc jak mogliście zauważyć, załadowałem już tu wszystko, tak. To wszystko tu jest. Tam jakby nic nie zostało. Wszystko jest na talerzu, ładnie. Musimy to teraz, jak jest napisane w przepisie, transfer onto a plate, czyli przenieść na talerz. Bierzmy sobie duży talerz. Dodajmy składniki. Tak mi się wydaje, że tak się powinno robić, tak. O, pięknie. No i powiedzcie mi, czy ktoś z was by nie chciał takiej potrawy zjeść normalnie, legalnie w restauracji, przez to jest... Ogólnie trochę to się ochłodziło od czasu, jak to jakby podnosiłem z podłogi, oczywiście czystej podłogi. Pamiętajmy o higienie, nigdy, nigdy nie wkładajcie tego, nigdy swoich rzeczy... No żeż ole.
<laughs> W sumie tak, tu kończymy. Dobra, skoro jedzenie stwierdziło, że tak się zachowujemy, to ja też będę miły dla nich. Odpalmy sobie wszystkie gaźniki. Widocznie jako kucharz się nie spełniam. Stójmy sobie tutaj, popatrzmy na tą piękną butlę. Nie żeby tu się miało coś stać za chwilę, ale tak po prostu. Niech się ładnie podgrzewają, podamy klientowi pyszne danie. Będzie pan zadowolony. Mam nadzieję, że nie ściągną mi za to kanału albo odcinka, bo jest to całkiem prawdopodobne, więc jeśli to by był ostatni odcinek, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo może akurat dowiecie się, że dostałem bana. Czy to nie zadziała? Aha, jakiś problem mamy z kuchenką. Z kuchenką? Ja tam żadnego problemu nie widzę. Wyłączmy gaźniki, wszystko ładnie działa. Dziękuję serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!